Jesteśmy po treningu. Dzisiaj było dosyć ciężko, było zresztą widać.
Dosyć.
Dobre tempo, duże ciężary.
<laughs> Po tostach było mega ciężko, nie?
Tak, przyszedł do nas Paweł. W tamtym roku debiutował na scenie kulturystycznej. W tym roku robi masę. Widać, że jest dużo większy niż w tamtym roku. Ale formę cały czas trzyma dobrą.
I mega tempo, nie? Naprawdę zawodnik jest niesamowity, nie?
Tak, tak. Ciężko chcieliśmy go tu wykończyć ciężarami, tempem, ale się nie dało.
Ale nie dał się, nie dał się, nie dał się, tak jest.
No, także co robiliśmy w skrócie? Zaczęliśmy od jednego z moich ulubionych ćwiczeń, czyli wyciskania sztangi stojąc. Według mnie jedno z najlepszych ćwiczeń wyciskających na barki, bo wiadomo, że cały tułów pracuje, żeby ustabilizować cały korpus, więc ilość mięśni zaangażowanych w tym ćwiczeniu jest ogromna.
Niektórzy drgawek dostawali jak ja.
Niektórzy tak, jak zwierzak dostali w tej serii drgawek, myśleliśmy, że coś mu się stało, ale to tylko mięśnie odmawiały posłuszeństwa.
Tak. Ale nie. <laughs>
Potem przeszliśmy do wzrostów przodem, żeby dopompować przody. Potem poszliśmy na podsilenie szerokim chwytem, tu już tak ciężko zaatakować boczny akton. Potem poszliśmy na serię łączoną, tył barków z kapturami. Dzisiaj były to linki leżąc na ławce, odwodzenie ramion z linkami, super serii z unoszeniem barków ze sztangielkami. No i na końcu dobiliśmy ten boczny akton z wznosami, już takimi delikatnymi wznosami bokiem ze sztangielkami. No to myślę, że to nie ostatnia wizyta, powitamy u nas, tak?
No mam nadzieję, że poniedziałek jest i z Hubertem robimy trening.
W poniedziałek przyjeżdżam.
Tak jest.
Poniedziałek klata pewnie.
Więc... A jutro coś?
Poniedziałek wszyscy klatę robią.
Teraz przez weekend się zregenerować, a w poniedziałek jeszcze mocniejszy.
Tak. A my jutro nogi, bo dzisiaj mieliśmy te nogi, ale wiadomo, że gość, więc podporządkowaliśmy się do gościa.
Tak. To może joja wezmę na te nogi.
Tym bardziej, że myśmy już robili barki w tym tygodniu, ale dzisiaj drugi trening, wiadomo, im więcej tych barków, tym lepiej, więc nie zaszkodzi nam na pewno.
Co myślisz, żeby joja wziąć na te nogi?
No, ja myślę, że jeszcze musi poczekać, bo z tym generalnie tempem,
Jeszcze musi poczekać. Bo w zasadzie jakby nosił sztangę 100 kilo.
mógłby generalnie nie dać rady. Także myślę, że na dzisiaj to jeszcze nie ten etap.
Nie ten etap. No dobra, ale przygotuję go już mentalnie do tego.
Ale przygotujemy go na pewno niebawem.
Tak jest. Obejrzę na pewno ten film, więc myślimy też o nim, nie? A jutro z nim pewnie dodatkowy trening zrobię, a potem na te nogi przyjdę. Tak już będzie.
No i bardzo dobrze.
Dziękuję za trening.
Dzięki za trening.
Dziękuję za trening do poniedziałku. Do poniedziałku.
No, dzięki wielkie.
Dzięki za trening, dzięki.
Trzymajcie się. Na razie. Dobra.
To jeszcze jakieś zdjęcie ceniemy?
Chodź, tak.